Znajdujemy się w gospodarstwie doświadczalnym w Przybrodzie, należącym do Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, która funkcjonuje już od 5 lat. Mam przyjemność rozmawiać z profesorem Jackiem Dachem i w związku z tym chciałabym się dowiedzieć, co Uniwersytet Przyrodniczy jako jednostka badawcza zyskała dzięki posiadaniu właśnie biogazowni.
Zyskaliśmy bardzo dużo. Może tylko na wstępie jakby wyjaśnię, że realnie ta biogazownia będzie należała do uniwersytetu za kilkanaście lat po zakończeniu okresu dzierżawy. Natomiast w tej chwili uniwersytet ma pełne wejście, jakby jeśli chodzi o dostęp naukowy, dydaktyczny, no i też jakby edukacyjny, dlatego że może to panią redaktor zdziwi, ale już blisko 14 tysięcy osób odwiedziło naszą biogazownię tutaj właśnie nasze gospodarstwo i tutaj właśnie biogazownię w ostatnich 5 latach. Biogazownia służy przede wszystkim do przełamywania mitów na temat biogazowni. No jesteśmy tutaj, trudno akurat przekazać, nazwijmy to, wonie, jakie tutaj jakie jesteśmy w stanie tutaj wyczuwać, ale po prostu to jest zwykła atmosfera wiejska. Tu obok są krówki, 120 krów mlecznych, które no, mają jakąś swoją woń. Biogazownia jako instalacja nie śmierdzi, jak to się potocznie mówi, bo ona nie może wydzielać żadnych zapachów, musi być instalacją szczelną, gazową, jak każda instalacja gazowa. Realizujemy tutaj również wiele zajęć ze studentami. Praktycznie studenci prawie że każdego kierunku właśnie studiów na uniwersytecie mają w ramach zajęć wizytę właśnie na biogazowni i zapoznają się z tym, w jaki sposób biogazownia funkcjonuje, czym my ją możemy karmić, jak oddziałuje na środowisko, jak przyczynia się do zmniejszenia śladu węglowego w tymże gospodarstwie, ale i generalnie w rolnictwie, dlatego że biogazownie mają ogromny potencjał do zmniejszenia śladu węglowego. No i też mieliśmy tu wizyty wielu polityków i staramy się przeforsować wizję taką, że polski sektor rolniczy to jest nie tylko produkcja zwierzęca i produkcja roślinna, ale jest jeszcze trzeci potencjalnie gigantyczny sektor z ogromnymi możliwościami, to jest rolnictwo energetyczne. Takich instalacji, jak mamy tutaj za nami, praktycznie w Polsce mogłoby powstać między 10 a 13 tysięcy, co daje łącznie większą moc niż planowane dwie elektrownie atomowe. Przy czym to jest polska myśl technologiczna, my to możemy wybudować szybko, te pieniądze zostaną w Polsce w odróżnieniu od kwestii budowy elektrowni atomowej, gdzie większość środków jedzie za granicę.